Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za, za zdrowie pana generała.
Как это, как, как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is, this is uh, really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz. Buba bomba mieszka w Mszanie. Burdel znaczy zamieszanie. Tym cytatem z Konstantego, z alfabetu Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego można by skomentować debatę w Końskich. Tam się odbyły właściwie dwie debaty. Jedna się odbyła na rynku w Końskich, a druga się odbyła w hali sportowej też w Końskich. Proszę Państwa, jak do tego doszło? No doszło do tego, że najpierw rewolucyjna teoria została wymyślona podobno przez samego wielce czcigodnego Grzegorza Schetynę, który z tajemniczych powodów sformułował rewolucyjną teorię, że kto wygrywa w Końskich, ten wygrywa w ogóle w całym naszym nieszczęśliwym kraju. Dlaczego akurat w Końskich? Bo tajemnica to wielka, proszę Państwa, którą pewnie do grobu zabierze ze sobą wielce czcigodny Grzegorz Schetyna, oczywiście po jak najdłuższym życiu, którego mu życzę, sto lat w kraju rad. Proszę Państwa, ale wróćmy do debat. Te debaty to jest w ogóle osobliwość duża, dlatego ja muszę zastrzec się od razu, żeby była jasność, że ze względu na higienę psychiczną ja takich debat nie oglądam, dlatego żeby właśnie zachować higienę psychiczną i pewien dystans do tych wszystkich prezydentów. Proszę Państwa, co jest charakterystyczne? No, na rynku to tę debatę na rynku, debatę zorganizowała telewizja Republika, która jest tak samo jak telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, zagrożona jest likwidacją, bo tu niezawisły sąd trochę się pośpieszył chyba, wybiegł przed orkiestrę, zamiast trochę poczekać przed wyborami, nie uchylać koncesji dla telewizji Republika, to może by, że tak powiem, uśpiło to czujność ścisłego kierownictwa, to nie jakaś szwańta w tych sądach Rozkaz dała, wiecie, rozumiecie, sędzio, tu cofnijcie kon-, tą koncesję te, te Republice i tak dalej, bo to już nie możemy wytrzymać i ten, no i no tak zapominają, proszę Państwa, ci wszyscy bezpieczniacy, ci oficerowie prowadzący, że lepsze jest wrogiem dobrego. Lepsze jest wrogiem dobrego. Gdyby niezawisły sąd nie wybiegł przed orkiestrę z tymi koncesjami, to być może nie byłoby żadnej debaty na rynku w Końskich, a tak, to tu czujność rewolucyjna sprawiła, że debata z udziałem pana Karola Nawrockiego, początkowo to chyba miała być debata jednoosobowa. Sam pan Karol Nawrocki <laughs> miał odpowiadać na pytania. No, na pewno by odpowiadał jak z nut. Nie wiem, kto z Państwa pamięta jeszcze za komuny była taka audycja telewizyjna za głębokiej komuny, Teleecho. Teleecho. Te, tę audycję prowadziła pani Irena Dziedzic, zresztą tam potem się okazało, że była tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa, ale mniejsza o to. Otóż pani Irena Dziedzic zapraszała rozmaite osoby do udziału w tej audycji telewizyjnej Teleecho. No i polegała, formuła polegała na tym, że ona zadawała im pytania, a oni odpowiadali zdaniami pełnymi treści i jak z nut. Jak się okazało, to wszyscy dostawali te pytania, właściwie nie tyle pytania, co odpowiedzi gotowe dostawali, takie gotowce, i musieli nauczyć się tych odpowiedzi na pamięć. No i jak czasami niektóry jakiś tam uczestnik z, tych, z tego zdenerwowania to zapominał, tam się gubił, więc pani Irena delikatnie go naprowadzała, no i on potem schwytał wątek i tam już jak karabin maszynowy strzelał. No więc myślę, że taki byłby przebieg debaty na rynku w Końskich pana Karola Nawrockiego, ale zleciały się jak kruki tam te inne <laughs> kandydaty na prezydentów i siłą rzeczy no, trzeba było również ich tam zaangażować do tej debaty. Proszę Państwa, tu debatowali i debatowali, wreszcie się debata na rynku skończyła, a tymczasem pan Rafał Trzaskowski w tej hali sportowej snuł się tam jak smród po gaciach. Wcześniej nie wpuścił tam do tej hali sportowej właśnie dziennikarzy telewizji Republika i w Polsce dwadzieścia cztery, co wzbudziło później Co prawda dopiero szereg wzruszających wątpliwości. No i tam pan Karol Nawrocki z rynku przeszedł do tej hali sportowej, razem z nim ci wszyscy pozostali prezydenci też tam się stawili. No i doszło do debaty. Najpierw pan Karol Nawrocki zarzucił temu Rafałowi Trzaskowskiemu, żeby, że on stchórzył i tak dalej, no ale potem się to rozpłynęło we wszystkim. Proszę Państwa, podobno ja nie oglądałem tej debaty, jak mówię, dla higieny psychicznej unikam takich widowisk, ale czytałem później, że wyniknęły wzruszające wątpliwości w związku z tym. Mianowicie okazało się, że nie wiadomo, kto tę debatę zorganizował, bo początkowo można było odnieść wrażenie, że organizatorem tej debaty jest pan Trzask, obywatel Trzaskowski Rafał. Ale nie, okazało się, że to nie on, że on jest tylko prostym uczestnikiem tej debaty. No, to też wzbudza wątpliwości, dlatego że od kiedy to jeden prosty uczestnik debaty zaprasza innego prostego uczestnika debaty i jeszcze daje takie, daje taką instrukcję, że to ma być pojedynek, solówka ma być tam w tej debacie. No, wszystko zostało tu, się skomplikowało. Pani Senyszyn przyjechała, pani ta inna tam, inni prezydenci. No i to dało taki pretekst dla przedstawicielki rządowej telewizji, że tu peleton planktonu. No jakiego planktonu? Od kiedy to pan Nawrocki nie zasługuje na taką nazwę, a pani Senyszyn to gabarytowo jest nawet chyba dwa albo trzy razy większa od pana Trzaskowskiego. No jaki to plankton? Nic dziwnego, że przedstawicielka telewizji odszczekała to na te, te swoje pochopności gdzieś tam no, w internecie, proszę Państwa. No ale te wątpliwości pozostały, te wątpliwości pozostały. No od kiedy to, jak mówię, jeden prosty uczestnik tej debaty zaprasza innych prostych uczestników debaty, jednego wpuszcza, drugiego tam nie chce wpuścić, jedną telewizję wpuszcza, drugą nie wpuszcza. Telewizja Polska podobno też nie była organizatorem tej debaty. No i tu Burdel jednym słowem, jeśli, proszę Państwa, ktoś chce, chciał mieć obraz Rzeczypospolitej Polskiej pod prezydenturą Rafała Trzaskowskiego, no to sytuacja w Końskich jest idealny, idealnym przykładem. Burdel i serdel, jeszcze gorszy niż teraz. Także przestrzegam Państwa, żebyście tutaj nie ulegali propagandzie i tego ja uważam pana Trzaskowskiego za zarozumiałego blogiera i to wszystko się jeszcze w dodatku, jak się okazuje, rzeczywiście tchórzliwego, bo twierdził, że nie wie, kto jest organizatorem, a tu się okazało, że jakaś firemka zaprzyjaźniona z obywatelem Tuskiem Donaldem. Nawet telewizja Republika ją podsumowała, że dwadzieścia baniek podobno tam za tę całą debatę zainkasowała. No widzimy, proszę Państwa, jakie tutaj, ale to w związku z tym, ponieważ zgodnie z kodeksem wyborczym, to już od razu prawo zostało złamane, proszę Państwa, to nie są żarty, bo zgodnie z kodeksem wyborczym jeden komitet wyborczy nie może świadczyć usług innemu komitetowi wyborczemu, a tu takie pozory zostały stworzone, jakby komitet wyborczy pana Rafała Trzaskowskiego, że tak powiem, świadczył usługi takie innym komitetom wyborczym. No i tu przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości i tam pan Bosak, pan marszałek Bosak też się odgrażał, że tu do niezależnej prokuratury doniesienia złożą o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. No wyobrażam sobie, jak tam pan Dariusz Korneluk, który tam jest tym, który myśli, że jest prokuratorem krajowym, jak będzie musiał się gimnastykować, żeby wygotować jakiś taki, jakieś takie postanowienie przesiąknięte fałszem i krętactwami o umorzeniu dochodzenia w tej sprawie, umorzeniu postępowania w tej sprawie, ale tutaj od razu w sukurs mu pan sędzia Hemerliński, były przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, który przeanalizował całą sprawę i nie dopatrzył się żadnego przestępstwa. No od razu widać, jaki rozkaz jest, że tu, wiecie, rozumiecie, tu żadnego przestępstwa być nie może, bo nasz, tu nasza duszeńka, pan Rafał Trzaskowski, może robi jakieś głupstwa, ale przestępstwa to on nie może popełnić. To jest poza jego możliwościami w ogóle każdymi, jakimikolwiek. Proszę Państwa, Tymczasem echa były tej debaty. W kropce nad i tam przesłu- na przesłuchanie wezwała nasza resortowa stokrotka jakąś panią z lewicy i ta pani z lewicy nie mogła się nachwalić. Tam drugim, drugą przesłuchiwaną osobą, delikwentką była Anna Maria Żydowska, znaczy nie jaka Żydowska, Żukowska oczywiście. No i ta pierwsza pani z lewicy to nie mogła się nachwalić pana Rafała Trzaskowskiego, że, że on jedynym jest tutaj kandydatem na prezydenta, który taką troską otacza tych zboczeńców, dewiantów seksualnych, jak to ona się wyraziła, osoby L G B T. Osoby L G B T. No to być może rzeczywiście pan Trzaskowski tam darzy ich specjalną troską, ale to są kwalifikacje na prezesa klubu pederastów, ale <laughs> niekoniecznie na prezydenta państwa. No, od prezydenta państwa to byśmy oczekiwali czegoś więcej niż współczucia dla <laughs> pederastów. Proszę państwa, no i nie wiadomo, co to będzie, bo tu wszyscy wygrali, wszystkim należą się nagrody, a jeszcze okrągły stół w sprawie wyborów prezydenckich w Polsce nie został zwołany. No, a w związku z tym okrągłym, z tymi przygotowaniami do zwołania okrągłego stołu, który zapowiedziała przecież zastępczyni Reichsführerin Urszuli von der Leyen, no to Reichsführerin Ursula von der Leyen tutaj poluzowała, do tego stopnia poluzowała tą smycz obywatelu Tusku Donaldu, że obywatel Tusk Donald zaczął się odgrażać, że będzie repolonizował polską gospodarkę. No, chciałbym zwrócić uwagę, że repolonizacją polskiej gospodarki to się zajmował rząd dobrej zmiany, pod, że tak powiem, egidą naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego. No i to repolonizacja polskiej gospodarki polegała na renacjonalizacji. No więc jak Donald Tusk tak zrepolonizuje polską gospodarkę, to ona już zostanie całkowicie znacjonalizowana i władze generalnego gubernatorstwa nie będą już musiały się użerać z tymi przedsiębiorcami prywatnymi, to oni tu rzeczywiście to jest z, z, taka krosta na zdrowym ciele proletariatu. Proszę Państwa, w związku z tym no, widać wyraźnie, w jakim kierunku sytuacja zmierza, w jakim kierunku Dona, obywatel Donald Tusk łże. No bo oczywiście łże, po wyborach oczywiście będzie całkiem, on natychmiast o tym zapomni.
Reichsführerin zadzwoni do niego, on powie, wy, wy pamiętacie, Tusku, Donaldu, co byście wygadywali przed wyborami, wy natychmiast zapomnijcie o tym, bo inaczej będzie z wami brzydka sprawa. Proszę Państwa, tymczasem jednym z kandydatów na prezydenta, który notabene wziął udział w debacie w Końskich, był, jest właściwie pan Maciak. Pan Maciak został zdemaskowany przez pana doktora Sławomira Cenckiewicza jako agent Putina. Agent Putina. Ja nie bardzo w to wierzę, znaczy mam pewien dystans do takich rewelacji, dlatego że ja, okazało się, że pan doktor Cenckiewicz w tych swoich diagnozach bazuje na ustaleniach świętej pamięci pana doktora Targalskiego, a pan doktor Targalski miał dosyć dużą łatwość w, że tak powiem, demaskowaniu ruskich agentów, daleko nie szukając. Mnie zdemaskował jako ruskiego agenta. W związku z tym no, do takich diagnoz pana doktora Cenckiewicza, które bazują na ustaleniach doktora Targalskiego w sprawie ruskich agentów, no to pewien dystans utrzymuje cał-, całkowicie, jak sądzę, Państwo to rozumiecie. No, ale nie tylko takie zastrzeżenia do pana Maciaka się pojawiły. Były prezydent Aleksander Kwaśniewski zwrócił uwagę na łatwość, z jaką pan Maciak zgromadził sto tysięcy podpisów i chyba autentycznych, dlatego że Państwowa Komisja Wyborcza ich nie zakwestionowała. No i powiedział, że za łatwo to przychodzi. No, pan Aleksander Kwaśniewski wie, co mówi. Jemu wszystko łatwo przychodziło. <laughs> Nawet można powiedzieć, że za łatwo mu przychodziło, w związku z tym w głowie mu się trochę przewróciło. No i to <laughs> musimy, musimy odrabiać te straty. Nie wiadomo, czy je wszystkie odrobimy, proszę Państwa. No ale y, wszystko się zdecyduje, tu debaty debatami, ale wszystko zdecyduje się przy okrągłym stole, który jeszcze się nie odbył, który jeszcze wisi nad nami jak miecz Damoklesa. Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.